Leżakowanie. Na koloniach nie podoba mi się to, że codziennie po obiedzie mamy leżakowanie. Leżakowanie jest obowiązkowe, nawet jeśli znajdzie się jakąś wymówkę. I to niesprawiedliwe, kurczę blade, bo po tym jak rano wstaniemy, zrobimy gimnastykę, umyjemy się, pościelemy łóżka, zjemy śniadanie, pójdziemy na plażę, wykąpiemy się i pobawimy w piasku. Naprawdę nie ma powodu, żebyśmy byli zmęczeni i musieli się kłaść. W leżakowaniu jest jedna dobra rzecz. Drużynowy przychodzi do baraku pilnować nas i opowiada bajki, żebyśmy leżeli spokojnie. I to jest fajne. Dobrze, powiedział drużynowy. Niech każdy położy się na swoim łóżku i żebym was więcej nie słyszał. Posłuchaliśmy wszyscy oprócz Benona, który wlazł pod łóżko. Benon! Zawołał drużynowy. Zawsze musisz robić z siebie błazna? Nic dziwnego, że jesteś najbardziej nieznośny z całej paczki. Jak to, druhu? Powiedział Benon. Szukam swoich tenisówek. Benon to mój kolega i to prawda, że jest nieznośny. Fajnie można się z nim bawić. Kiedy Benon położył się tak jak inni, drużynowy powiedział, że mamy spać i być cicho, żeby nie przeszkadzać chłopakom z innych baraków. A bajka, druhu? Opowiedz nam bajkę, zawołaliśmy wszyscy. Drużynowy westchnął ciężko i powiedział: Dobrze, zgoda, ale macie być cicho. Żył sobie kiedyś, zaczął, w bardzo dalekim kraju pewien dobry kalif, który miał bardzo złego wezyra. Drużynowy przerwał i zapytał: Kto może mi powiedzieć, co to jest wezyr? A Benon podniósł palec do góry. No słucham, Benonie, powiedział drużynowy. Czy mogę wyjść, druhu? Spytał Benon. Drużynowy popatrzył na niego, mrużąc oczy. Nabrał powietrza do ust i powiedział: Dobrze, idź, ale wracaj szybko. I Benon wyszedł. A drużynowy znowu zaczął spacerować pomiędzy łóżkami i dalej opowiadał swoją bajkę. Muszę przyznać, że wolę historię o kowbojach, o Indianach albo o lotnikach. Drużynowy mówił, żeby wszyscy leżeli cicho i poczułem, że zamykają mi się oczy. A potem byłem na koniu, ubrany jak kowboj z fajnymi srebrnymi pistoletami u pasa i dowodziłem całą masą kowbojów, dlatego że byłem szeryfem. Właśnie mieli zaatakować nas Indianie i jeden z nich krzyknął: Patrzcie, chłopaki, znalazłem jajko! Usiadłem nagle na łóżku i zobaczyłem, że Benon wszedł do baraku z jajkiem w ręku. Wstaliśmy wszyscy, żeby zobaczyć. Jazda z powrotem do łóżek! Zawołał drużynowy, który wcale nie wyglądał na zadowolonego. Jak myślisz, druhu, czyje to jajko? Spytał Benon.
Ale drużynowy powiedział, że to nie jego sprawa i żeby odniósł jajko tam, gdzie je znalazł i wrócił się położyć. I Benon wyszedł z jajkiem. Ponieważ nikt już nie spał, drużynowy dalej opowiadał swoją bajkę. Całkiem niezła, szczególnie ta część, gdzie dobry kalif przebiera się za kogo innego, żeby dowiedzieć się, co ludzie o nim myślą, a wielki wezyr, który jest strasznie zły, korzysta z tego, żeby zająć jego miejsce. A potem drużynowy przerwał i zapytał: co ten łobuz wyrabia tyle czasu? Chcesz, druhu, to po niego pójdę, powiedział Kryspin. Dobrze, zgodził się drużynowy, ale wracaj szybko. Kryspin wyszedł i zaraz przyleciał z powrotem. Druhu, druhu, zawołał. Benon siedzi na drzewie i nie może zejść. Drużynowy wybiegł z baraku, a my wszyscy za nim, chociaż trzeba było obudzić Gwalberta, który spał i nic nie słyszał. Benon siedział na gałęzi, na samym wierzchołku drzewa i widać było, że jest strasznie zły. O tam, tam! Zawołaliśmy, pokazując na niego palcem. Cisza! Krzyknął nasz drużynowy. Benon, co ty tam robisz? Jak to co? Powiedział Benon. Poszedłem odnieść jajko tam, gdzie je znalazłem, tak jak mi kazałeś, druhu, a znalazłem je tutaj. A kiedy wchodziłem, złamała się gałąź i teraz nie mogę zejść. I Benon zaczął płakać. On ma niesamowity głos. Kiedy płacze, słychać go z daleka. Wtedy z baraku koło drzewa wyszedł opiekun innej drużyny. Wyglądał na mocno niezadowolonego. To ty i twoja drużyna tak hałasujecie? Zapytał naszego drużynowego. Obudziłeś wszystkie moje zebry, a dopiero co udało mi się je uśpić. Wielkie rzeczy! Krzyknął nasz drużynowy. Ja mam jednego na drzewie. O tam! Drugi drużynowy spojrzał i zaczął się śmiać, ale zaraz przestał, bo wszystkie chłopaki z jego drużyny wyszły z baraku zobaczyć, co się dzieje. Był już nas cały tłum dookoła drzewa. Wracajcie do łóżek, zawołał opiekun tamtej drużyny. Widzisz, co narobiłeś? Musisz krócej trzymać swoje zebry. Jak nie umiesz dać sobie rady z dziećmi, trzeba było nie pchać się na kolonię. Chciałbym cię widzieć na moim miejscu, powiedział nasz drużynowy. A poza tym twoje zebry robią tyle samo hałasu, co i moje. Tak, przyznał drugi drużynowy, ale to twoje zebry obudziły moje zebry. Druhu, ja chcę zejść, zawołał Benon. Wtedy drużynowi przestali się kłócić i poszli po drabinę. Trzeba być głupkiem, żeby tak sterczyć na drzewie, powiedział jakiś chłopak z tamtej drużyny. A tobie co do tego? Zapytałem. Tak, powiedział inny, wasza drużyna to same głupki, wszyscy o tym wiedzą. Powtórz to, no powtórz to, poprosił Gwalbert. A ponieważ tamten powtórzył, zaczęliśmy się bić.
Ej, chłopaki, zaczekajcie, aż mnie stąd zdejmą! Zawołał Benon. Ej, chłopaki! A potem drużynowi wrócili biegiem z drabiną i z panem Ratto, kierownikiem obozu, który chciał zobaczyć, co się dzieje. Wszyscy krzyczeli, było bardzo fajnie, a drużynowi strasznie się złościli. Pewnie dlatego, że Benon nie czekał na nich i zszedł sam z drzewa, tak mu się spieszyło, żeby się z nami powygłupiać. Wszyscy do baraków! Krzyknął pan Ratto takim głosem jak rosół, który jest moim opiekunem w szkole. I wróciliśmy na leżakowanie. Ale nie na długo, bo była już pora na zbiórkę i drużynowy kazał nam wstać. Wyglądał na zadowolonego. Myślę, że on też nie lubi leżakowania. Tylko że znowu zrobiła się draka, bo Benon zasnął na dobre i za nic nie chciał wstać.